Kurwa mać, idzie ode mnie już, chuju pierdol. Więc panowie, idziemy, nie?
Mhm. Z chęcią.
Dobra. Pamiętajcie o jednym.
O czym? Okej.
Okej.
O niczym. Czas rozpocząć piekło.
Tak.
Za późno już to zrobiłem.
No nie wiem. Bo tam nam uciekają.
W ogóle widzieliście moją nową lunetę?
A, gdzie żeś poszedł? O nie!
To, że mnie odwalił.
Rosenberg.
Jednym strzałem padło.
Bardzo ciekawa luneta.
Co nie? Nowa. Taka.
Aha. Dobra, trzeba...
Znalazłem mu jednego żołnierza. Wyrwałem mu snajperkę z łap.
Dobra, trzeba się uleczyć, panowie, nie możemy iść tacy ranni. A masz.
Ech, Boże.
Coś tak inaczej się czuję po tym długim czasie, jak tak szliśmy przez tamte rury. Coś tak inaczej tu jest, co nie?
Zauważyłem. Bardziej jasno.
Aha.
Szkoda, że chyba nie mogę wziąć, bo zapomniałem stroju. A nie, czekaj, miałem w dupie strój, racja.
Tam jest czołg. Panie Marianie, mam dla pana robotę, skoro pan ma swój rewolwer.
Ja idę już tam do ciebie przez te rury, tak?
Nie, nie przez rury, chodź na górę. Trzeba przejść na górę bramę, chodź.
Aha.
Znalazłem. O, tam jest czołg.
I tam będzie czołg. Wiem, co robić.
O!
Potem go.
O, dziura w ścianie. Ej, dziura jest w ścianie i tam chyba są żołnierze. Żołnierze tam są. Trzeba ich zniszczyć.
Czekaj. Stopy!
Gaby!
No. Rozwaliliśmy ich.
W sumie te kusze dam mojemu bratu. Jebać, że nie jest pełnoletni.
<laughs>
I jebać też, że mam 60 ileś lat, on dopiero kilka. Dziesiąt.
No co, no, urodził się w złym momencie. Lecimy szybko.
O cholera.
Coś się czuje inaczej, nagle możemy się też ślizgać i to jest co mnie ciekawi. Czemu nagle możemy się ślizgać?
I ja widzę więcej brutalności niż zwykle. Kocham to.
To dobrze.
Boże.
A wy gdzie? O tam.
A Jezu, idę po niego.
Ja spokojnie, ja zrobię też cichą misję, bo tam coś myślę, że coś będziecie mieli do odwalenia. Ej.
A ten gdzie poszedł?
Coś do mnie nawala.
Chodź.
Okej. Uwielbiam ten miny.
Uważajcie, są tu miny.
Tu ten sukinsyn jest.
<laughs> Panowie, czemu tu jest dziura w dachu?
Czekaj, zaraz to zobaczę, jak tu się wchodziło.
Ma pan problemy jakieś wejść? Zaraz tam zeskoczy pan.
O, już nie.
O, dobra. Może też pan jakby co przez te rury przeskoczyć. Też coś tu nie tak. Możemy nagle tak trochę wyżej skakać. Czy każdy się o tym skapnął?
Nie.
Rosenberg, złaź z jego głowy, co ty tam robisz?
Tam były! Tam były, nie. Nie wyobrażam sobie tego, żeby tam były.
A... Jesteś
Aha, miałem to na szkoleniu. Zejdź, chłopczyku.
chłopczyku?
No nie do końca.
Ja będę po prostu za panem szedł powoli. O, security, dlatego. Security is everyone's responsibility, no to ja też idę. Ale ja będę powoli, ja nie będę panu przeszkadzał. Niech pan robi co chce. Dobre myślenie. Dawaj.
Skakuj.
Rosenberg!
No dobra, jedziemy. Coś za czerwono tutaj. Dobra, panowie, idziemy.
Aha, powoli się kończy amunicja.
Boże, ile to jest? Boże.
Chodź, Rosenberg, trzymaj się mnie, jak pewnie pamiętasz naszą znajomość.
O, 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 o!
Rosenberg! O! Dużo lubimy spadać i potem się tu pojawiać, co nie, Rosenberg? I know where we sleep when we go.
Wow. To było niespodziewane.
A, tych ciał już nie da się ożywić. No, tych ciał już nie da się ożywić.
Dobra.
A na survival żeby działało.
Słuchaj.
A survival by się kończył tym, że wiele razy byśmy umierali.
Coś mnie uleczy? O Boże święty.
Czekaj, czekaj.
Barney, co ci się z okiem stało? Coś go nie masz. Dobra.
Brzmi to jak mały wypadek w pracy.
Rosenberg, rozwalisz nam ten czołg, bo mi się już amunicja mocno kończy.
Okej.
A ja to załatwię. Ty, możemy obydwaj w sumie, Rosenberg. Wyciągaj, wyciągaj ta kanon.
Okej.
Chodź, chodź.
Będę was osłaniał.
No cóż, Rosenberg, czekamy.
No.
O! Już nic nie ma.
To ja przy okazji spróbuję znaleźć jakąś broń. Czekaj, Rosenberg.
Co na przykład?
O Boże!
Wait a minute. Jak? Co się tam odwaliło? Jak ja umarłem?
Nie mów mu. Czekaj.
Wait a minute. Wait a minute. Wait.
Chodź.
Czekaj, admin settings. Disable. Jak ja straciłem te bronie? Co tu się odwaliło?
Ej, dokładnie. Też ich straciłem. Dobra, to daj Rosenbergowi broń.
Masz.
O.
M9, specjalnie zrobiony dla Black Mesa.
Dobra. Idziemy.
O. O.
Trochę tej broni nie używałem, ale jeszcze stabilna.
Enough to get my hands on the guy responsible for this.
Dobra.
O! Spadłem.
Nie puszczaj. Rosenberg, trzymasz się tam?
No, już.
Dobrze.
Dalej, chodźcie. Nie mamy czasu jeszcze. Nie możemy marnować czasu po prostu biegając Mesa.
Chodź, Rosenberg. Mój przyjacielu. Stary.
Oh shit.
No i leży.
No.
Helikopter.
Tam ktoś czeka? Czekają tam koleżkowie. O! Dobra, teraz czy ktoś może mnie trochę uleczyć?
O Boże. O, o. O.
Skakuj.
Będę czekał.
Staruszku.
Ha?
Gdzie idziemy?
Gdzie?
Musimy przeskoczyć na drugą stronę.
Ha.
Co tam, Rosenberg?
Dobrze.
Okej. Czekaj, muszę jedną broń wyciągnąć szybko. Muszę sprawdzić kieszenie. Coś mi się tu przyda.
Idziemy.
O.
O!
O.
Apteczki wreszcie.
Chodź tu.
Coś się przyda.
Dobrze, dobrze, Rosenberg.
Ktoś chce wziąć stery tego działka, które tutaj jest? Zapraszam, to fajne
A.
I jasne, idę.
działko. O dobra, Rosenberg wziął. O, shit. O.
A, gincie! Gincie, skurczybyki.
Dobra, ja muszę to wziąć. Jest.
Okej, chyba już wszyscy. Okej. Czekaj, uleczę cię tam.
Dzięki.
Oho! Nie mam amunicji do rewolwera. Super.
O.
Tak roleplayowo nie mam.
Mhm.
A jeszcze do tego zapomniałem wszystkich broni. Ktoś mi da jakąś?
Czekaj, zobaczę, czy coś mam. Może mały MP5 taki śmieszny.
No dobrze.
Boże.
Dobrze, że chociaż amunicję wziąłem. Suńcie się jakieś robaczki, kurde.
Robaki tu są!
To są psy.
Wait, ja już chyba wiem dlaczego. Ja już chyba wiem, dlaczego u was to są psy. Fucked up dog mod. Bo u mnie są normalne, więc no.
O Boże. O Boże.
Tym da się strzelać. Dobra, chodźcie szybko.
Nie, dalej nie mam. Dammit.
O Boże. Wszystko okej?
Tak.
Oj. Wow, wyważyli dziurę w ścianie.
Tak.
Ej, koledzy, zapraszam.
Okej. O.
Musicie, czekajcie. To powinno się teraz obniżyć. O, chodźcie, ja wam strzelę w to. Czekaj. Trafiłem.
O. Up. Kurwa.
Dawaj, Rosenberg.
Czekaj.
O, tym razem ja wezmę.
Czekaj, czekaj.
O, wal, wal. Ała.
Co tam się kurde? O Boże. O Boże. Czekaj, ulecz.
Dobra, to już chyba byli wszyscy.
Marian. Marian.
He? O, dzięki, stary przyjacielu.
Leczę cię.
Z ciebie też tyle.
No dobra.
Dobra, tutaj wlecę. Wesołych świąt, idziemy.
Mam go.
Kapim! O kurwa. Kapim! Kapim! Kapim!
A to cwaniac.
O kurde, mam pewną śmieszną liczbę jako życie.
Widocznie zeszliście na dół. Zapraszam na górę. Macie drabinę, no to zapraszam.
Boże. O. Okej.
Dobra, chodźmy, chodźmy.
Czekaj, uleczę się z tego czegoś.
O Boże.
Element of surprise. Fuck it!
O Boże.
Element supracyjny.
O.
Dobrze.
A.
Element niespodzianki nadchodzi.
O. Au.
Dobra, wskakujemy na górę.
Okej.
Oś.
Łopydu!
Może ktoś mnie uleczyć?
Okej. Gdzie pan Marian?
On chyba nie udało mu się trochę wskoczyć.
Dobra, chodź Rosenberg.
Nie no.
O, o.
Mam go!
Idę do was.
O. O. Witam.
<laughs> Dobra, lecimy.
Idę. No poczekajcie na mnie, chwila, chwila. A nie.
Dobra, i tak otwieramy drzwi. Te jedne drzwi takie małe.
O.
Dobra, słyszę was na górze.
Dobra, czekamy na niego, co nie?
Jednego podkradła, nie, on nie żyje.
Trochę się oddaliliśmy, więc warto poczekać.
Nie, jednego ludzkiego ogródka zostawiliście. Lewego.
Huh.
Nie ma. O! To ciekawe.
Ty, czekaj. Możemy go zobaczyć przez okno.
Gdzie?
<gasps> Okno, okno. Za tobą, za tobą.
O Marian.
Idę do was.
Widzimy go przez okno.
Jak mam do was iść?
Musisz przez rurę, która tam jest. Jest taka rura.
O! Myślałem, że nigdzie nie prowadzi, a jednak.
Aha, jednak prowadzi na górę.
Now, I wonder if those boys heading a big mess.
To już idę.
Trochę śliskie, więc polecam uważać.
Heh.
A, dobra, wskoczył. Nie ma czego się obawiać.
No dobra, jestem na górze tej drabiny samej, co teraz?
No teraz możesz przez rurę iść dalej.
To nie... O, dobra, widzę jednak.
Dobra, mamy go zaznaczonego na radarze, bo przecież każdy z nas ma chip od radaru, przez co widzimy się, jeśli wciśniemy jeden specjalny przycisk.
O.
Który ja akurat mam w hełmie. Dokładnie w jednej części hełmu. Dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Zapomniałem o tym.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. No, dzień dobry i teraz chodź, chodź. Idziemy z naszym koleżką, żeby nam drzwi otworzył.
Tak, uleczę cię.
Musi nam drzwi otworzyć, więc chodź.
Ale on dobrze idzie.
No.
O, o Boże, o!
Nauczył się specjalnych sztuczek i teraz tak odwala. No. Ja nie widzę problemu.
Do was. Idę już do was.
Siemo.
Dzień dobry.
Siema.
Trochę masz całą mordę w krwi, ale rąbać. Dość normalne.
No a ty nie masz oka.
A, normalne.
Wiem.
O Boże.
A temu co się stało?
Zasnął. Snem wiecznym.
No, zasnął. Poślizgnął się po prostu, dlatego.
O nie, nie, nie.
O, coś znalazłem.
A.
O!
To już to załatwiło nasze problemy, uciekamy.
Niestety, znalazłem tylko jeden klip do tego mojego. Pytanie, jakim cudem cała placówka wie o tym, że posiadam taką mocarną broń?
Prędzej wiedzieli o tym, że przyjdziesz. No.
No nie do końca.
Albo wojsko już wiedziało o nas, więc zostawili coś, żebyśmy mieli trochę szansę.
Chyba ich pojebało.
Dobra, rąbać ten tablecik.
No.
Nawalać.
A! O!
Jeden strzał starczył.
Bo! Bo!
Interesujące plany przydadzą mi się.
Uh-huh. Dobra, wszyscy wyciągajmy MP5 i rozwalamy to. Wszyscy MP5, wszyscy.
O! O Boże.
Za blisko byłem.
Okej, teraz. O.
Dobra, uciekamy stąd. Mamy dosyć już tego miejsca, co nie?
No a jak inaczej.
<laughs>
Dobra, idę. Ktoś jest w ogóle?
Czekaj.
A? Eee!
Idę.